Dzień dobry. Chcę Wam dzisiaj pokazać moją ostatnią pracę, moją ostatnią łąkę. Ta łąka jest nocna. Jeszcze nigdy nie szyłam takiej ciemnej i właściwie to zwykle szyłam te łąki o innym kształcie. Ta jest duża, kwadratowa, ma metr piętnaście na metr piętnaście. Jest uszyta techniką konfetti, to znaczy na quilterską kanapkę wysypałam różne drobiny tkanin, ułożyłam mniejsze i większe kawałki, a potem wszystko przykryłam tiulem. W, przy, w tym przypadku to jest czarny tiul. Po przykryciu tiulem całego obrazka spięłam wszystkie warstwy bardzo gęsto szpilkami, a potem przepikowałam je w takie różne wzory, jakie tutaj widzicie. Zostało mi jeszcze trochę pikowania, jeszcze w niektórych miejscach chciałabym nieco bardziej spłaszczyć tę moją robótkę. W tym przypadku skorzystałam też z takiej możliwości, że w niektórych miejscach, tam gdzie są poprzyszywane takie kółeczka, wycięłam tiul z wierzchu. Chodziło mi o to, żeby pokazać y, prawdziwą strukturę y, materiału bez tej warstwy y, czarnego tiulu. Y, Przy okazji, gdy ten tiul wycinałam, to okazało się, że tkanina, która jest pod spodem, a która jest nieprzyszyta, zachowała się jak taki mały bąbelek i zrobiła się y, bardzo wypukła. Chcę Wam pokazać, jak pozbywam się tiulu z niektórych miejsc. Tutaj, gdy pikowałam, zostawiłam takie kółeczko pod spodem, pod tiulem jest zielona organza. I teraz będę chciała wyciąć tiul, który jest na wierzchu, ale zanim zrobię to, zanim wytnę ten tiul, to chcę mieć pewność, że ta organza została przyszyta na pewno z wszystkich stron dobrze, więc po prostu obszyję to kółeczko jeszcze raz. Ja szyję w rękawiczkach, bo tak jest mi wygodniej, tak mam większą przyczepność. Przyszyję teraz to kółko jeszcze raz. Teraz powinno być już dobrze i spróbuję wyciąć ten tiul. Jak ja to robię? Najpierw wytnę nitkę, która mi przeszkadza. I teraz tak, takim prójaczkiem podważam sobie górną warstwę tiulu i wycinam ją tak delikatnie. O, już widzę, że ta organza nie przyszyła mi się dobrze, zaraz to poprawię. Wycinam ten tiul tak delikatnie, żeby nie zepsuć materiału, który jest niżej. O, udało mi się złapać. Wiecie, podważam go sobie. O tak.
Wycięłam kawałek czarnego tiulu, a pokazało się, pokazała się zielona organza. Bardzo ładnie to wygląda, jest jaśniejsza w tym miejscu. Tu jeszcze, jeszcze jakiś kawałeczek tiulu i kawałek nitek. I wyrzucam sobie te nitki. Zobaczcie, w tym miejscu zrobiło się jaśniej i w podobny sposób w innych miejscach wycięłam tiul i obrazek wygląda inaczej. Pokażę Wam jeszcze takie miejsca, gdzie spod tiulu wyłonił się aksamit. Tutaj, tutaj, to naprawdę są takie góreczki. A tutaj jest tafta granatowa, też bez tiulu, bo pozbyłam się tego tiulu z góry. Zostało mi jeszcze trochę pikowania, już niewiele. Właściwie to muszę sobie pod spód podejrzeć, w które miejsce, o tu jeszcze mam takie miejsce do wypikowania, więc pokażę Wam, jak ja to pikuję. Właściwie to pikuję tak bez żadnego wzoru. Tutaj te okruszki tkanin tworzą tak bogaty wzór, że nie mam się już co przyjmować, przejmować pikowaniem. Pikowanie ma tylko połączyć wszystkie warstwy. No i tutaj kawałeczek sobie wypikuję. Teraz mam nitkę turkusową i omijam kawałki tkaniny, gdzie były żółte okruszki i pikuję głównie po tych miejscach turkusowych. I w ten sposób jeszcze parę centymetrów kwadratowych, ale naprawdę już niewiele. Myślę, że dzisiaj do tego obrazka przyszyję ramkę, tunel i będzie gotowy do powieszenia. Chcę Wam dzisiaj pokazać skończoną nocną łąkę. Nazwałam tę łąkę Wielkanocną, ponieważ jest wielka, bo ma metr dziesięć na metr dziesięć, jest nocna. A dodatkowo jeszcze dzisiaj jest Wielki Piątek, a za dwa dni Wielkanoc. No to jakże miała się inaczej nazywać niż łąka wielkanocna. Jest już cała, jest skończona, jak widzicie, ma lamówki, tunele, rusza się na wietrze, ale założa-, zależało mi na tym, żeby pokazać Wam ją w pełnym słońcu, żeby było widoczne to, że są na niej kawałki organzy, tutaj na środku, w różnych miejscach jest ta organza. Jest troszeczkę lśniącego tiulu, który powoduje, że ona się w oświetleniu ona się mieni. Obracam ją teraz specjalnie, mimo że troszeczkę ucieka z kadru, żeby było widoczne to świecenie się, chociaż nie jestem pewna, czy będzie widoczne. Co mogę o niej powiedzieć? Chyba właściwie już Wam wszystko powiedziałam w trakcie szycia. Technika konfetti, z niektórych fragmentów tej łąki powycinałam tiul, żeby było wyraźniej widać te kółeczka. Tutaj trochę wchodzi cień drzewa na tę łąkę, ale myślę, że to nie psuje całego obrazka. Ja poproszę o, o, o zbliżenie na tę łąkę, żeby było widać może trochę szczegółów. Udaje nam się, tak?
Tak.
I w prawo, i w lewo troszkę pojeździć po... No fajnie. Te szczegóły będzie Wam łatwiej obejrzeć na zdjęciach, na moim blogu i na stronie w w w będą zdjęcia, będą zdjęcia zrobione przez fotografa z dokładnymi szczegółami. Obejrzyjcie sobie wszystko. I do następnej łąki.